Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Jestem 3 dni po zabiegu, dzisiaj jest piątek, a zabieg miałam we wtorek. Jeżeli teraz jakimś dziwnym cudem dopiero trafiliście na mój kanał po raz pierwszy, to miałam usuwane 2 zęby mądrości, z tym, że jeden był dość ciężki do usunięcia, więc to w ogóle trwało ponad godzinę. Miałam cięty kilka razy ząb. No i to psychicznie była bardzo wyczerpująca sprawa. Chciałam Wam dać update a propos tego, jak się czuję. Ja oczywiście zdaję sobie sprawę z tego, że wiadomo, że usunięcie zębów mądrości to nie jest jakaś tam super wielce wyjątkowa sprawa i że dużo osób przez to przechodziło, ale naprawdę dziękuję i nie spodziewałam się aż tylu komentarzy z Waszej strony na ten temat. I też napisało do mnie kilka osób, które tego samego dnia co ja miały usuwane zęby, więc można powiedzieć, że przechodzimy przez to razem. <laughs> Nawet powymieniałam się kilkoma wiadomościami prywatnymi z dziewczynami, które mają dokładnie takie same objawy jak ja po zabiegu. Napisało też parę osób, które szykują się do usunięcia zębów. Mam nadzieję, że ja nikogo nie przestraszyłam. Powiem to samo, co powiedziałam w poprzednim filmie, że tak naprawdę najbardziej bolało znieczulenie. Ja akurat miałam skutki uboczne, że tak powiem, zabiegu dosyć mocno wyraźne, bo na początku wszystko było dobrze, dobry humor, dużo energii, a potem dopadła mnie gorączka. Dzisiaj miałam jeszcze lekki stan podgorączkowy, ale to jest zdecydowanie lepiej niż to, co było wczoraj. Po prostu jestem mocno osłabiona, więc czuję, że z dnia na dzień, jeżeli chodzi o gorączkę, jest coraz lepiej. Natomiast z dnia na dzień coraz mocniej ciągną mnie szwy i coraz mniej... Nie mam szczękościsku, bo niektórzy z Was pisali, że przechodziliście przez szczękościsk. Ja po prostu boję się otwierać szerzej buzię, bo boję się, że... bo ciągnie mnie po prostu coś tam w środku. Zjadłam sobie dzisiaj zupę, <clears throat> bo ugotowałam sobie, nie pamiętam czy tuż, chyba po wyjściu w ogóle z kliniki, po zabiegu. Miałam przygotowane tylko składniki, więc zrobiłam sobie zupę soczewicową. No i zupę jem chłodną, bo nie mogę jeść ani pić ciepłych rzeczy. Tak samo kawę wczoraj jak piłam, to piłam z kostkami lodu. No i dzisiaj miałam problemy, bo co prawda wszystko było rozgotowane w tej zupie, więc nie było problemu z tym, żeby coś pogryźć. Natomiast bałam się otworzyć buzię, żeby jak miałam <laughs> łyżeczkę z zupą i z ziemniakiem, to bałam się otworzyć buzię, tak żeby zjeść ziemniaka. Strasznie mi tutaj ciągnie i tego nie widać tak jak teraz nagrywam, ale tutaj mam lekkie opuchnięcie. Natomiast Tak jak czytałam wasze historie, słuchajcie, to ja naprawdę lekko to znoszę. Naprawdę to jest spoko. Widziałam, że niektórzy z was pisali, że mieliście aż siniaki na buzi. No to naprawdę nie zazdroszczę. Z drugiej strony też sporo osób pisało, że wyrwanie zębów trwało kilka minut i że wszystko poszło gładko i przyjemnie. Także no dzięki naprawdę, bo strasznie dużo ciekawych rzeczy się dowiedziałam. Pisaliście też o tym, jak wy przechodziliście proces rekonwalescencji, za to też dziękuję. Ja wczoraj czułam taki straszny ból tutaj, że skonsultowałam się z lekarzem i spytałam się, czy to jest normalne, że na początku nie czułam tego bólu i dopiero po drugim czy tam trzecim dniu wychodzi. No ale dowiedziałam się, że to jest normalne. Mam też taki skutek uboczny, <laughs> że tak powiem, że mam opuchnięty migdałek dość mocno i czuję, że przytyka mi ucho, więc rzuciło mi się trochę na węzły. No ale podobno to jest normalne. No w mojej diecie zagościły też lody, które podobno pomagają. No i powiem wam, że ogólnie się taka rozbita czuję, tak, że ciężko jest mi się na czymkolwiek skupić. Ja bardzo dużo śpię, tak naprawdę to połowę dnia przesypiam. To jest tak, że kładę się spać, budzę się spać, budzę się. No przy wyższej temperaturze to jest normalne, więc chyba nie mogłabym się spodziewać czegoś innego. Całe szczęście, jak sobie tak luźno rozłożę montowanie odcinka, to nie jest to dla mnie skomplikowana czynność, natomiast gdybym miała teraz zrobić coś takiego bardziej skomplikowanego, czy nie wiem, odpisywać na maile jakieś dłuższe, czy coś, to wydaje mi się, że nie byłabym się w stanie skupić, bo jednak ten ból, który czuję, zawładnął moimi myślami. To jest ból, który jest do wytrzymania. Ja powiedziałam Aleksie, bo wczoraj przyjechała mnie odwiedzić, że gorszy ból to dla mnie jest ból menstruacyjny na przykład. Ale to, że on jest tutaj w buzi, ten ból, jest tak blisko, no jest w głowie ten ból, to to jest właśnie chyba największy taki dyskomfort. Natomiast też powiem wam, że tak jak widziałam komentarze, że niektórzy z was pisali, że pierwsze wyrwanie zęba było tak traumatyczne, że nie odważyli się na kolejne. No ja też jakoś nie jestem podekscytowana tym faktem, że będę musiała znowu iść i przechodzić przez podobne rzeczy. Tylko teraz podobno pójdzie szybciej, bo od razu będę miała cięty ząb na dole. Pytaliście się też, czy miałam pantomogram robiony. Miałam prześwietlenie oczywiście robione na pierwszej wizycie w poniedziałek. We wtorek jak byłam w gabinecie, to moje zdjęcia moich zębów wisiały w gabinecie. Tylko ja miałam zakrzywione korzenie w takie haczyki jakby i dlatego one rosły normalnie pionowo i lekarz myślał, że gładko pójdzie, a się okazało, że nie poszło aż tak gładko. Natomiast powiem wam tak, ja się cieszę, że pójdę na drugie wyrywanie z tego względu, że ja po prostu chcę mieć to już z głowy. Naprawdę chcę mieć to z głowy. I też część z Was pisała, że przecież to jest normalne, żeby mieć zęby mądrości, po co wyrywać? Ja się z tym nie zgodzę, dlatego że niektórym osobom wyrosną zęby mądrości i nie robi to żadnej różnicy zdrowotnej, ale od wielu lat mam bóle zębów, bo one mi się ściskają, więc to jest odwrotnie do tego, jak ludzie zakładają aparat ortodontyczny. Wtedy boli, bo zęby się układają odpowiednio, a mnie bolały zęby, bo moje zęby zmieniały ułożenie, ale na nieodpowiednie, więc to były naprawdę nieprzyjemne sytuacje. Do tego powykrzywiane zęby. Haczyłam też tymi zębami o policzki. To jest kompletnie bez sensu. Też jak poszłam do lekarza, to powiedział, że ze względów zdrowotnych górnych nie musiałabym usuwać, ale to mówimy tylko o zdrowotnych, nie estetycznych i nie mówimy o bólu związanym z przesuwaniem się zębów, ale powiedział, że te dolne muszę usunąć, dlatego że pomimo tego, że one leciutko wystają, to są tak ułożone, że cały czas są głęboko w dziąśle i nie jestem w stanie tam domyć zębów, z tego mogą powstać stany zapalne, mogą się jakieś komplikacje pojawić, więc nie piszcie takich rzeczy, że wiecie lepiej od lekarzy i że skoro u was jest wszystko ok, to to jest jakaś fanaberia, żeby usuwać zęby mądrości, no bo wcale tak absolutnie nie jest. Też w ogóle jeszcze wam powiem, dziwnie mi się mówi tak przez zęby, jestem ciekawa, nie no chyba będzie mnie wyraźnie <laughs> słychać, tak mi się wydaje, może wypracuję sobie nowy sposób mówienia po prostu. Dobrze trafiło mi się z zabiegiem, jeżeli chodzi o czas, kiedy wykonałam ten zabieg, o moment, w którym wykonałam ten zabieg, dlatego że który dzisiaj jest? Ja nie wiem, który jest, bo nie sprawdzam dat. 9 lipca dzisiaj jest. Od 3 lipca <clears throat> są wprowadzone lockdowny na Bali i to do tej pory są najbardziej restrykcyjne lockdowny, <clears throat> jakich ja doświadczyłam. Te wcześniej najbardziej restrykcyjnymi lockdownami były te pierwsze. One były od końcówki marca do chyba jakoś połowy czerwca, jeżeli ja dobrze pamiętam. Ale nawet wówczas nie było tak, że było odgórnie narzucone, że wszystkie restauracje muszą być zamknięte. Teraz wszystko jest zamknięte. Co ciekawe, lokalne warunki nie są zamknięte. To jest w ogóle niesamowita ciekawostka. Wczoraj widziałam, bo znajoma wrzucała informację, były łapanki w różnych częściach wyspy i z tego, co zrozumiałam, te komunikaty są dosyć niejasne. Z tego, co zrozumiałam, to jest zakaz podróżowania pomiędzy takimi regionami na Bali mniejszymi. To znaczy, jak ja mieszkam w Canggu, to podobno nie powinnam się przemieszczać do Seminyak, ani nie powinnam się przemieszczać do Denpasar, ani nie powinnam się przemieszczać do Ubud. To jest takie bardzo niepisane. W każdym razie w takich punktach... O Jezu.
Wzięłam głębszy oddech, <laughs> coś mnie szarpnęło. W takich punktach przejazdowych pomiędzy miejscowościami, powiedzmy. Są malutkie miejscowości. Canggu bardziej taką wioskę większą przypomina niż miasto, ale w ramach kontekstu umówmy się, że to są miasteczka, więc w takich miejscach przejazdowych pomiędzy miasteczkami były ustawione patrole policji, które blokowały drogi i sprawdzały wszystkich kierowców, czy to samochodów, czy to skuterów. Niesamowite korki były. Jakieś w ogóle dantejskie sceny się działy, naprawdę, z tego co widziałam na social mediach.
Holy shit, man! Woohoo! Apa yang terjadi? Woohoo!
I oni sprawdzali, gdzie te osoby mieszkają i sprawdzali, jak ktoś na przykład jechał do innego miasta, to musiał mieć pozwolenie, musiał mieć taką karteczkę od pracodawcy, że ta osoba jedzie do pracy, że ten pracodawca tam spełnia wymogi, że chyba tylko 25% pracowników chodzi do pracy, bo teraz jest takie zarządzenie, że jeżeli firmy mogą, to wszyscy pracownicy powinni pracować zdalnie. To samo, co było w Europie. <clears throat> I dodatkowo sprawdzają też książeczkę szczepień. Na razie też sytuacja wygląda tak, że ja nie mogę wykonać szczepienia, bo Zosia, przestań! Na razie sytuacja wygląda tak, że ja nie mogę wykonać szczepienia, bo nie mam odpowiedniej wizy. Tylko z odpowiednimi wizami można na razie wykonać szczepienia. Podobno coś tam się zmienia, ale to wszystko jest takie bardzo niejasne. I też nie ma przymusu robienia szczepień, ale jest przymus szczepień, jeżeli chodzi o podróżowanie. Takie bardzo mocno zagmatwane są te historie. I ja to wam mówię nie w kontekście takim, że ja narzekam, no bo ja w ogóle tak się dobrze złożyło, że akurat ten zabieg mam, więc tak jestem uziemiona. I też powiem wam, że nawet gdybym <clears throat> nie miała tego zabiegu, no to ja w ogóle nie będę narzekać i nie czuję się poszkodowana w tej sytuacji. I tak uważam, że jestem w bardzo komfortowym miejscu. Prawie wszystkie restauracje mają teraz dowóz do domu, mają darmową dostawę, jakieś promocje. Widać, że jakby wszyscy, mam takie wrażenie, że wszyscy jedziemy na tym samym wózku, w sensie, że każdy siebie tutaj nawzajem wspiera. Na social mediach widać, jak ludzie udostępniają, że ta restauracja sobie źle radzi po zamknięciu, że tutaj jest prowadzona przez rodzinę lokalną, że jakby wiadomo, że wszystkie restauracje sobie źle radzą, ale widzę jakieś takie, nie wiem, jakąś taką solidarność powiedzmy, <clears throat> coś w ten deseń. O Jezu. Słyszałam, Och, jak mnie zaczęło boleć. Słyszałam, że... Ale z drugiej strony też chce mi się wygadać, słuchajcie, więc nie wiem, czy to mądre, że ja teraz nagrywam, ale miałam ochotę dużo się wygadać. Słyszałam też, ale nie wiem, czy to jest prawda. Krążą pogłoski, że przedsiębiorcy będą protestować na Bali. Ja im się w ogóle nie dziwię. Ja w ogóle rozmawiałam ze znajomymi. Mam nadzieję, że nie odbierzecie tego w zły sposób. Ja się poddaję wszystkim restrykcjom, one nie zmieniają mojego życia w jakiś taki znaczący sposób. Natomiast ja jestem w szoku, że przedsiębiorcy przez tak długi czas siedzą cicho i nic nie robią. Nie chcę do niczego nawoływać, absolutnie jakby dzielę się tym, co tutaj słyszałam, że podobno ma się dziać. Zobaczymy, jak się sytuacja rozwinie. Te blokady są do 20 lipca, ale zazwyczaj jak tutaj mieliśmy jakieś lockdowny, czy blokady, czy jakkolwiek by to nazwać, no to przedłużali, także zobaczymy. Niejasna jest też sprawa z plażami, bo oficjalnie wszystkie są zamknięte, a nieoficjalnie jest kilka otwartych. Moi znajomi wysyłali mi filmiki, że można rano przyjść na plażę, posiedzieć sobie. Nie ma też tłumów, więc można spokojnie stosować się do social distancing. Bardzo niejasne wszystko, ale w zeszłym roku też tak było. Dlatego <clears throat> ja i moi znajomi jakby informujemy się tymi oficjalnymi informacjami, które do nas docierają, ale też pojawiło się bardzo dużo fake newsów. Pewnie w Europie było to samo, ale na Bali to jest po prostu hardcore. Ktoś przez ostatnie 2 dni udostępniał jakieś pismo, które wyglądało na oficjalne i mówili, że zagraniczne osoby, że ekspaci po 8 nie mogą wychodzić z domów i jak wyjdą z domów i zostaną złapani, to grozi deportacja. Ja sobie myślałam, że Boże Święty, co to w ogóle za regulacja jest? Tam było tylko zapisane wyraźnie foreigners, czyli zagraniczni. I myślę sobie, przecież to jakieś chore. A potem, słuchajcie, co się okazało, że ktoś dostał od swojego agenta wizowego taką notatkę i on stwierdził, że on to upubliczni i powie, że to jest oficjalne zarządzenie ze strony rządu wydane. A to w ogóle jest nieprawda, więc nie ma tego zarządzenia. Fakt faktem, że zmieniły się niektóre regulacje na bardziej restrykcyjne, no ale też bez przesady, więc powiem, o Jezu, po tym wszystkim, co się działo w zeszłym roku, moi znajomi i ja tak naprawdę to szerujemy tylko informacje oficjalne od rządu, ewentualnie informacje z pierwszej ręki, <clears throat> że jakaś tam osoba poszła na plażę i wszystko było okej. A resztę w ogóle nie słuchamy i też my kompletnie nie narzekamy, bo jakby teraz jest chaos, rzeczywiście jest zamieszanie, ale ja wiem po tym, co się działo w zeszłym roku, że pewnie to jest kwestia 4-5 dni i wszystko się wyjaśni, wszystko stanie się bardziej jakby klarowne. W ogóle Bali też nie chciało otwierać tego lockdownu i gubernator Bali bardzo długo rozmawiał z prezydentem Indonezji, żeby Bali nie było objęte lockdownami, no ale nie udało się, więc to jest też tak, że Tak naprawdę to tutaj nikt się jakby nie cieszy z tych lockdownów, nikt też nie chciał za bardzo zastosować tych lockdownów. No nie wiem, to jest ciężki temat. Ja w każdym razie mogę wam powiedzieć, że ani ja, ani moi znajomi nie narzekamy na to. My mamy naprawdę komfortową sytuację, możemy mieć wszystko dowiezione do domu, mamy domy z ogródkiem, także w ogóle nawet nie czuję takiej potrzeby, żeby narzekać. Aczkolwiek znowu, no, dobrze się złożyło, że akurat teraz przechodzę przez tą rekonwalescencję, więc przynajmniej nie muszę nic robić i mogę odpocząć, dojść do siebie. No i co? I pewnie za 3 tygodnie powtórka, tylko że z drugiej strony będzie. Z jednej strony znowu ciary, a z drugiej strony nie mogę się doczekać już. Aha, i jeszcze za 2 tygodnie, no teraz to już mniej, za 1,5 tygodnia, muszę pojechać na ściągnięcie szwów. Tak trochę się obawiam tego. Wszyscy mi mówią, że to nie boli, tylko że jest taki trochę dyskomfort, bo czuć, jak to wyciągają. Ja nie miałam nigdy szwów, to są moje pierwsze szwy w życiu. Bo ja nie miałam nigdy ani nic złamanego, ani takiego rozciętego, że musiałoby być na szwy, ani operacji, o Jezu, ani nic takiego. To jest w zasadzie no pierwszy raz. No, zobaczymy, jak będzie. Słuchajcie, taki update z mojej strony. Mam nadzieję, że u Was wszystko dobrze. Pozdrawiam wszystkie osoby, które <laughs> razem ze mną przechodziły też przez proces wyrwania. Pozdrawiam też tych, którzy przetrwali oraz tych, których czeka ten zabieg. Słuchajcie, zdecydujcie się, miejcie to za sobą, naprawdę szybko o tym zapomnijcie na pewno. Ja sobie wyobrażałam, że to jest coś o wiele, wiele gorszego niż to, co było. Serio. Moje wyobrażenia były o wiele gorsze niż rzeczywistość, także mam nadzieję, że nie przestraszyłam Was moimi przemyśleniami, moimi podsumowaniami. Chciałam, żeby to było po prostu szczere, ale serio, jest to do wytrzymania. Także wielkie dzięki za to, że byliście ze mną. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Buziaki, bye bye.